Grupa D C O jest to grupa, która wiąże ze sobą, powiązała ze sobą około trzydziestu sześciu spółek, które są wykony-, wykonywane projekty fotowoltaiczne w energii odnawialnej, energii odnawialnej oraz projekty wiatrowe, jak również projekty biogazu. biogazu. No to wszystko te, w sumie tych projektów, które przygotowaliśmy w tym roku, w ostatnich czterech latach, w sumie przygotowaliśmy na wielkość stu osiemdziesięciu megawatów. W tej chwili, e, mam podpisany kontrakt z firmą BayWą, która te projekty od nas, że tak powiem, e, odkupi albo sfinansuje do końca, czyli postawi je. Jesteśmy w trakcie ich wykonania. Niezależnie od tego, jaka będzie przejdzie ustawa, e, ustawa odnawialna, źródeł odnawialnych w Polsce, e, będą te projekty zrealizowane. Do tego tylko dodam, że firma BayWa już postawiła pięćdziesiąt megawatów w Polsce i jedną elektrownię, czyli biogazownię jeden przecinek dwa megawata.
Jesteśmy również integratorem, ale w zakresie dwóch jak gdyby grup projektów fotowoltaicznych. To znaczy współpracujemy z firmą D C O Group w zakresie dużych projektów, natomiast również zajmujemy się projektami małymi, prosumenckimi dla, tak jak można partykularnie powiedzieć, Kowalskich. Te projekty w Niemczech stanowią około pięćdziesiąt, a planowane jest siedemdziesiąt procent produkcji energii odnawialnej z fotowoltaiki. Naszym wspólnikiem jest firma L G Sonnenstrom, która do niedawna montowała w Niemczech około tysiąca instalacji rocznie. Z tym mamy olbrzymie doświadczenie, zarówno teoretyczne, jak i wiedzę praktyczną, jak takie instalacje małe zrobić, jak można je przystosować do modelu tego, który w tej chwili też w Polsce będzie obowiązywał, to znaczy do modelu domu pasywnego, niskoemisyjnego. Tego typu instalacje są nieodłącznym wskaźnikiem. Najlepszy dowód jest firma też, z którą współpracujemy w Niemczech, firma Wibrox Haus z koło Hamburga, która ma kontrakty w tej chwili na około tysiąc do tysiąc dwieście domów jednorodzinnych rocznie. Wszystkie te domy są wykonywane w technice domów aktywnych, nawet nie pasywnych, tylko aktywnych, co to oznacza, że te domy produkują więcej energii niż pobierają. Czyli nadmiar tej energii wykorzystuje się albo do zasilania samochodów elektrycznych, albo do innych źródeł. Także jest to pewnego typu przyszłość. My chcemy też powolutku wejść w te nasze możliwości prawne, które są w tej chwili i ustawowe w Polsce i znaleźć jakieś miejsce, żeby też można było w ten sposób być elementem produkcji energii odnawialnej również w skali mikro, nie tylko w skali dużej, jak i w skali mikro. To, co w tej chwili usłyszeliśmy w dzisiejszym kongresie, no jest w pewnym sensie pesymistyczne, jeśli chodzi o czas, bo te wszystkie zmiany uniemożliwiają praktycznie rzecz biorąc Finansowanie tych przedsięwzięć, uniemożliwiają stałe opracowanie porządnego biznesplanu z jakąś perspektywą, bo jeśli nie wiemy, za ile będziemy sprzedawać, ani jakie dopłaty dostaniemy, ani jaki sposób, czy to będzie instrument zwrotny, czy bezzwrotny, tak jak był w przypadku kolektorów słonecznych, wówczas trudno jest zaplanować i praktycznie rzecz biorąc te wszystkie projekty mają małe szanse rozwiązania. Dlatego współpraca z D C O Group, firmy, która, która integruje duże projekty, jest dla nas też wyzwaniem. My połączymy siły tak, żeby można było te większe projekty zrealizować, jak i projekty mniejsze.